Włączyłem nagrywanie, już za późno. No teraz trzeba y, temu ziomeczkowi powiedzieć, że jest nagrywanie.
Czemu? Ale czemu?
Dobra.
Czemu?
Bo tak, water power.
Water power?
No jaha.
No dobra.
Chyba że wolisz Tyra i tego. I ho, ho,
Nie, damy radę.
No to ja będę z Izonami. Ech.
Trzy max.
LOL trzy max.
<laughs> Trzy max. Idiot.
To nie, to nie mówimy mu, to nie mówimy mu. Trzy mags.
A czekaj, pomyliłem się. K, K, K.
Sam nafiduję, frajer. Znaczy się, prawilnie ja muszę najpierw nafidować.
<laughs> No tak.
No jaka? LOL stupid. Nie.
Stupid. Król, król polakowania i to, to idzie na YouTube'a, ja ci to mówię. Fuck. <laughs>
Nie.
Taka kompletny rak.
Dlatego nie mam polskiego niku, nie to co wy. W ogóle chyba nie zauważył, że nie zaczął po polsku do was cisnąć. <laughs> O.
Rąbany chyba myśli.
Królewski angielski, milordzie.
<laughs>
Po co się odzywałeś po polsku? Teraz będzie, co za frajer. Co za frajer.
Przez, przez ty, tak, tak żeby zobaczył, jaki jest zarąbisty. Frajer.
Ja się do was nie przyznaję.
Darek Wojna, no ja pieprzę, jak można mieć tak słaby nick? Ja rozumiem nawet Kokstaron, ale ja pieprzę Darek Wojna, ja
Karol Gnot.
<laughs> Darek Wojna.
pierdolę.
No, a, a Tomek zgadnij, kto z nim idzie na linię.
<laughs> Jakiś dziesiątkowy frajer bez skina.
No.
Bez
Prawilnego.
Jak to bez skina?
voice packa.
To jest kupa gówna.
Nie, ta strona. Rak.
To, to jest trikolor dla burżui. Oj, możemy to przerżyć. Water Power się musi postarać, spiąć dupę.
Tak.
Ej, dawajcie, robimy triple good luck. W tym samym czasie piszemy good luck.
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Lol, jak można wybrać trzech magów.
Normalnie.
No, do, kiedy do Darka Wojnę zapraszasz, co?
Będziesz. <laughs>
<laughs>
Jak chcecie, to możecie przyjść, pogramy sobie w Carcassonne. To jest bardzo fajna giera.
Ale jak mu kanał podasz, chociaż w sumie wiesz, po twoim niku...
Nie przyznaję się do was. Nie.
Już jesteś na YouTubach, nubie.
<laughs> Przyznałem się za ciebie.
Gdzie on?
<laughs>
Teraz.
Przegrany jak nic.
Nienawidzę cię, wiesz?
Ej, wydymał go.
Spoko, ja ciebie też.
Poza tym nie znam polskiego, więc tu się zamknij.
Sobie kwiatki ten. Konewką podlewa.
E, podam mu kanał, spokojnie.
Ale po co są te dróżki? Nie mogli tu przypieprzyć tych po prostu yy, mnóstwo krzaczorów, to tak słabo wygląda.
Jakie dróżki?
No, że wszędzie są te krzaczory, a tu są taka płaska, wydeptana ziemia. Ja nie przypominam sobie, żeby w dżungli chodzili ludzie. No, no dobra.
No nie, tam, tam bogowie chodzą.
Bogowie chodzą.
Ta, ja w szczególności, bez nóg.
Tam pływasz.
Pływam po dżungli.
Ten Apollo wszystko tankuje, za chwilę zdechnie od minionów.
No to trudno, niech tankuje. Randomek niech zapłaci za głupotę.
Bóg budy. O Boże, Kamazot. Teraz sobie zauważyłem.
A no faktycznie. Kurde, mają majańskiego maga.
Ach, kurde, no, to będzie problem.
Majańskiego boga, nie maga. Bo my, my mamy maga majańskiego, który jest pierdołą, bo nie ma voice packa na dziesiątce. Patrz, król.
Co robi jego Kamazot? Tankuje dżunglę, ja to wiem.
<laughs> Tankuje dżunglę. Pasywę zbiera.
Wyczuwam to.
Ej, uważaj, nie wolno się z niego śmiać, jak będziesz pod Feniksem na low.
Nie, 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 my się z tego nie bawimy.
Niech to ktoś wysadzi, ja pierdzielę.
Nie dawaj mu nafidować trójeczki.
Ja to muszę wysadzać.
O, dobrze. Możesz się sfilować. O kurde! Dawaj. Ło! Dawaj, tu jest rak.
Tu jest rak, okej, już idę.
Dobra, zostaw tego raka, później go przeszczepimy.
O, przyszedł.
Zbieraj wodę. Rozumiem, tutaj jest jakiś bruk, nie? Że droga do tego wielgachnego piramidora, co tam stoi, nie?
Kuźwa.
No tak.
Ale tu w dżungli takie...
No tam powinna być jakaś trawa, chaszcz i w ogóle. O, patrz, król ganka, patrz, patrzymy.
Tutaj jeszcze wejście, zrozumiem, do dżungli, bo tak metalowe.
Nagrałem to. Dobrze, dobrze mu sksułeś prawilnie.
Sksułem?
Znaczy nie wiem, tak...
No ja nie wiem.
Nie wiem, ale wiesz, to ty, Tomek, więc...
Co? Zjadłem dwa. Jak to nie umyłem? Umyłem. Umyłem naczynia wczoraj, co to?
Jak go wieża zabije...
A, a to ten.
O, już idą.
Idą. Jezu, nie tankuj, uciekaj. <laughs> Majański, nie nafidowałeś.
Jeszcze mistrzyłeś, nie. Dlaczego? Nafidowałem Majanina, czyli Kamazo dostał fraga. Ja. No.
<laughs> Majańska.
Czy Tomek? Tomek dostał fraga, co za szmacie.
Co za...
Ja.
Ty, jak zwykle, jako jedyny nie masz...
Na dwa fronty.
Ty, ale popatrz, ty nafidowałeś wieżę, to przez ciebie tak mocno biją.
No. Oj, ale łysy nafiduje coś innego, jak nie, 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 jak nie dobiegnę. Dobra, puścić.
Kto nafiduje? Zaraz będę. Poradzisz sobie, prawda?
A jak mogłeś mi... A zresztą, dobra. Zapomniałem o starej technice mistrzów. Ty fragi, ja miniony.
Już idę.
Król Ganka widzę. Już stakuję?
No tak, już mam pięć.
Ja, ja też stakuję.
O, ładnie.
Łysy miniony moje!
Dobrze, przepraszam, mam dziesięć dopiero.
Nie zapominaj.
Się na tym ulepszę.
Dobra, bo minionów nie ma, więc... O. <laughs> Skąd on się tu wziął?
<laughs> O Boże, widziałeś tego króla? Uuu, to było.
Pa, pa, dziko.
Kajanwisek?
Dobrze. Ty, ej, fragi miały być moje, co to za bezbożnictwo?
Ale to nie jest nasza linia!
A, a no, dobra, zwracam honor.
<laughs> To, a, ale minionek mój, bo to była...
Co tutaj Kamazoc robi?
Nie wiem.
Nie wiem, może przyszedł zjeść się.
Już smacznego.
Czekaj, śmiejemy się. A się ten Polaczek zdziwił już.
Minion.
<laughs> Wojna.
Water Power wygrał. Raz tylko przegrał na trzy na trzy.
Water, Water Power nie wygra? Co? Posrało się?
Raz tylko przegrał na trzy na trzy.
No. No bo był Tomek jeszcze w Water Power.
<laughs> Na trzy trzy nie działa Water Power.
Działał.
Ale przestał.
Co?
No niestety. trzy na trzy dzisiaj.
No, a ja nikomu herbaty teraz nie robię.
Jaki buntownik.
Kurde, pierwszy raz coś słyszę, żeby odmówił. Co jest? Nauczył się od kolegów? Niemożliwe.
Nie, po prostu y, nikt mi nie powiedział, że mam komuś herbatę zrobić.
A ty nie ma w domu.
To, to że czajnik gwizdże, to nie moja wina.
A?
Na naszą linię, of course.
sześć zero, Korea.
Już idę, Karol, nie bój się.
Spokojnie, minionki.
O, Darek
Tylko minionki i jakiś większy minion.
E, pomoc tutaj by się przydała.
wojna, czyżby miał nafidować? No sorry, tu, tu, drzwi zamknij. E, tutaj też jest na, nam pomoc potrzebna, bo ten raj jest bardzo groźny.
No.
Co za noob, kto tak
Pierdziele.
Dziki.
nafidował?
Dziki ra.
<gasps> Nie toper, nie toperek.
Ła.
Co?
Idę, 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 idę. Uratowałem ci dupę.
No, niezłe to było. Dzięki.
Weźcie tego, zabijcie tam po lewej tego, tego, maszynę oblężniczą.
To, to jest twój turek. To jest twoja linia.
Kurde, my, my ci na linię nigdy nie włazimy.
No to ma, moja wina, że mam randomka i nie zabiję?
Nie moja wina, że Apollo fiduje miniony na dżungli.
Ja pierdzielę. Świetnie.
Nie mogę się nie zgodzić. Oj, łysy. Nie! Teraz już biegnę!
Teraz ja nie przeżyję.
Nie.
Kryt jej musiał wejść z pasywy.
Nie, zabiję ją. Padaj, Ra! Jestem ciekawy, ile...
Ja to zabił.
Jezus Maria. Chciałbym.
No dobrze. Dlaczego jestem nubem i nafidowałem?
Nie na, nie na poświęconej ziemi. O, dobrze, że nie to nie Arachne, bo niedawno Arachne mnie wysyckała.
Arachne to jest Arachne. Dlaczego?
No, ja się boję teraz każdego zabójcy na... Ła, ale to skamaza ci.
No i patrz, nie, to jest król. On na ciebie to te, ten skrzek cały rzucił, nie? Ale już nie złapał tego, jak się odbiło. Nie zaznaczyło mu cię. Idę.
Oj, coś. Dobra, jest moloszek, więc ja też zaraz zacznę.
Artemis tu idzie.
No, Raja znalazłem tutaj.
Ten frajer znowu tu.
No. Tu. Pan.
Spokojnie. Nie twoja linia, cyrku.
A pan co tu robi? To, to jest nasza linia, won mi stąd.
Ale ja tutaj jestem sam na dwóch.
To nie bądź sam.
Mówisz, że mam się do bazy cofnąć?
Nie no, zawołaj H H H.
Już tam idę.
Ja też.
To jeszcze muszę dziwadło jakieś zjeść.
Już im to bije.
<laughs>
Myślałem, że więcej zbije. Jeszcze tam się miniony biją? Nie.
Tak.
Dobra, dawać to.
O kurde, minion.
O, idzie Ram.
Minion!
<laughs> Minion.
Minion!
Tu, tu oni Anubisa mają? Ja go jeszcze nigdy nie widziałem.
No bo u nas siedział sobie.
Ja już go nafikasowałem. Trzy sekundy go widziałem. Później nie żył.
<laughs> Później nie żył. O, patrz, Kamazot. Sramazot.
Ła, nafitować nie chcę.
Kamazot wziął już sobie sanktuarium. Ja... <gasps> Ty, Kamazot się zrobił pod junglera, tylko że gówno robi. Ty też jesteś nubem, też nafidowałeś.
Jaka plepsownia, nie?
Dobrze.
Już, już był na spawnie.
Łysy, masz medytę?
Nie.
sześć sekund, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Rąbany Apollo nie nafidował.
Nie zdążył ultnąć.
Ha! Masz więcej fragów.
Mam najwięcej.
Szacunek ludzi kosmicznych. No. Judasze w drzwiach im nie pomogły.
I Apollo powiedział, no przecież to jest przegryw, nie? <laughs> Kurde, wygrał.
O,
Ale wygraj.
kurde no.
Ty jesteś noob.
Ja?
Przegryw Apollo, co?
Wiesz.
Dobra, statki pokazane.